Dzień dobry, witamy zgromadzone panie na występie, siostrę dyrektor witamy w naszym debiutanckim występie. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Poprosimy o wsparcie w oklaskami brawo. Możemy zaczynać. Irenka, zapraszam na środek. Ładnie się ustaw. Dzisiaj święto. Głośno, kochani. Za swoje zasługi. Głośno, Irenka. Dobrze, brawa. Polina, zapraszam. Polina, dzisiaj.
Dzisiaj święto ma za swoje zasługi, pani z kuchni, pani usługi. Nie tylko dyrektor i nauczyciele, osoby w dla szkoły śmiele.
No brawo.
To jesteś ty właśnie.
Nikodem, na środek.
Ona opowiedziała o ciebie.
Dziś święta mają za...
Za swoje.
Dziś święto mają za swoje zasługi panie z kuchni i panie obsługi.
Pani.
Tylko dyrektor, nauczyciele od klasy przedszkolu jest wiele.
Brawo! Zapraszamy Zosię.
Jak to?
Panie.
Panie zawsze znajdą, ktoś kłopoty ma, się nie
Radę. Kiedy? Ma. Panie.
Boją wcale.
boją wcale.
Ani myszy, ani lwa.
Jeszcze ani ani lwa.
Brawo! Gabrysia, zapraszam.
Taki głośny.
Panie.
Zawsze radę znajdą, kiedy ktoś kłopoty ma. Panie się nie boją wcale, ani myszy, ani lwa.
Brawo! Olaf, zapraszam.
Dzień
Panie.
Zawsze radę znajdą, kiedy ktoś kłopoty ma.
Goście chyba będą tutaj jeść z nami.
Panie się nie boją wcale ani myszy, ani lwa.
Brawo! I Franek, zapraszam.
Ale tam
I głośno, kochani. Panie.
Pani zawsze radę znajdą, kiedy ktoś kłopoty ma. Panie się nie boją wcale, ani myszy, ani lwa.
Brawo!
Gdy wstanę, gdy wstanę, a słoneczko mocno świeci, to wiedzę, Kobiety, takie wszystkie nasze dzieci, bo nasze przedszkole to jedna rodzina. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzina. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawimy się. Hej, hej, cieszmy się. Hej, hej, bawimy się. Hej, hej, cieszmy się. Przedszkolu, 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 gdy się tylko rozbierzemy, to zaraz, to zaraz, to zaraz, to zaraz do swej klasy pobiegniemy. Bo nasze przedszkole to jedna rodzina.
Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzina. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, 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 cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się.
Oliwier, zapraszam. Głośno, Oliwier. Drogie.
Panie, cierpliwości wiele, znosimy pani gwiazdy do wybryki.
Pięknie. Daniel. I ręka. Daniel, drogie panie, miejcie cierpliwości wiele, aby znosić bez paniki nasze psoty i wybryki.
I fabryki.
Brawo! Mateusz, zapraszam. Drogie panie,
Mogę panie.
miejcie cierpliwości wiele, aby znosić bez paniki nasze psoty i wybryki. Brawo! Zapraszam Rafała na środek. I Rafał ładnie mówi. Życzymy.
Życzymy paniom, czego nikt nie życzy.
Tak. Zdrowia.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy.
I życzymy, tak,
My, niech dobra wróżka spełniły się życzenia tego końca serduszka.
by spełniły samego.
Proszę, Rafał. Kwiatek dla siostry i ręka dla siostry. Proszę. Od całego przedszkola, wszystkich dzieci, kwiatki dla siostry dyrektor.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. To takie piękne serduszko.
Wracamy.
Bardzo dziękuję.
I uwaga, ukłony.
Ja małpowała.
Dziękujemy.